Na pozór drobny incydent, który wydarzył się 10 lipca 2025 roku na moście granicznym między Słubicami a Frankfurtem nad Odrą, obnażył poważniejsze napięcia na pograniczu polsko-niemieckim. Zastępca burmistrza Słubic Tomasz Stefański usunął banery zawieszone przez Ruch Obrony Granic. Interwencja była wynikiem żądania niemieckiego urzędu porządkowego, który uznał, że nie wydano formalnej zgody na ich instalację. Ale to, co wyglądało jak zwykła administracyjna procedura, uruchomiło lawinę pytań. Kto naprawdę zarządza mostem, który fizycznie przebiega również po polskiej stronie? Władze Frankfurtu twierdzą, że cały most, również jego część po stronie Słubic, znajduje się pod ich administracją. Według nich brak zgody niemieckiego Ordnungsamtu wystarczyłby usunąć instalację, nawet jeśli fizycznie znajdowała się ona na terytorium Polski. Miasto Słubice potwierdziło, że działało w porozumieniu z kolegami z Frankfurtu, co może sugerować częściowe przekazanie kompetencji stronie niemieckiej. Ruch Obrony Granic nie kryje oburzenia. Usunięcie banerów bez jakiejkolwiek procedury odwoławczej uznają za zagrożenie dla wolności słowa i niebezpieczny precedens. Tym bardziej, że cała sytuacja odbywała się pod czujnym okiem kobiety mówiącej po polsku z niemieckim akcentem, która miała reprezentować niemieckiego zarządcę dróg. Pilnowała, by nie utrwalono jej wizerunku, i towarzyszyła polskiemu urzędnikowi podczas działań. Most na Odrze, który przez lata był symbolem integracji i współpracy w euroregionie Sprewany Sabubr, dziś staje się punktem zapalnym. Czy wspólna przestrzeń faktycznie oznacza wspólne decyzje? A może polska administracja wykonuje niemieckie polecenia bez wystarczającej podstawy prawnej? Spór o banery przeradza się w debatę o granicach suwerenności i kontroli nad pograniczną infrastrukturą. To już nie tylko most, to test dla przyszłości relacji sąsiedzkich.